Twoje ciało nieustannie wytwarza zapach.
Your body creates a smell continuously, creates gases continuously, but depends on emotion and the fears of the emotion and the food you eat gives a different smell.
Nieustannie tworzy gazy. Ale w zależności od emocji i obaw związanych z emocjami i jedzeniem, które jesz, daje inny zapach.
Our bodies, we know many people,
Nasze ciało tak robi. Znamy wielu ludzi, znam wielu ludzi, nie tylko kilku,
a lot of people, not just many, that for years they smell certain smells they don't like.
że od lat pachną takim zapachem, który im się nie podoba.
And they change partner and the smell goes.
A zmieniając partnera, zapach znika, nic.
Nothing. They change the environment.
Zmieniają otoczenie.
It's not just the food, because even the food brings different emotion.
To nie jest tylko jedzenie, ponieważ nawet jedzenie wywołuje różne emocje.
They change, they take a new fruit or a food, and that gives them an emotion.
Zmieniają, biorą nowy owoc lub jedzenie, i to daje im emocje, które
That emotion satisfies that the world is not created.
to emocje zaspokajają to, co w świecie nie jest stworzone. Widzimy to szczególnie u kobiet, które wychodzą za mąż lub zmieniają
We see this especially in women, that by getting married or change of partner, odor which bothered them for years disappears, because the emotion does not allow the crystallization of the odor.
partnera, zapach, który przeszkadzał im przez lata, po prostu znikał, ponieważ emocja nie pozwala na krystalizację odoru slash zapachu.
We see this many, many in men, we see that too.
Widzimy to u wielu, wielu. U mężczyzn także to widzimy.
We say, oh, I used to smell.
Mówimy, och, kiedyś brzydko pachniałem.
Why?
Apostrof. Dlaczego? Ponieważ zmieniłeś emocje.
Because you change the emotion. It's not by food.
Nie chodzi o jedzenie, ale jak zasilasz.
It's by how you are. 10 years, 20 years, all your life you had all sorts of smells.
10 lat, 20 lat, przez całe swoje życie. Miałeś różne zapachy i nagle znikają.
Suddenly it's because that new
Ponieważ ten nowy stan slash warunek zaspokoił to, czego ci brakowało.
condition has satisfied what you were missing. You don't want to keep away anymore.
Nie chcesz już trzymać z daleka, chcesz przyciągnąć.
You want to attract. Why do we create a foul smell?
Dlaczego tworzymy brzydki zapach?
To stay away from me.
Aby trzymali się z daleka ode mnie.
Why suddenly change?
Dlaczego nagle się zmienia?
Because you have reached to what you want.
Ponieważ osiągnąłeś to, czego chcesz, i nawet ciało odpowiada.
Even the body responds.
Nie chcę tego tworzyć.
I don't want to create that to create the separation.
Aby wytworzyć separację. Mój zapach się zmienia.
My odor changes. Our odor is the physical boundary we create.
Nasz zapach to fizyczna granica, którą tworzymy.
Have you been to supermarket or you go to the street and you see some people stink so bad, you can't even stand around?
Będąc w supermarketach lub wychodząc na ulicę i zauważasz, że niektórzy ludzie pachną tak, że nie możesz nawet stać w ich pobliżu.
Why?
Dlaczego? Dlaczego żony lub dzieci, które są z nimi, nie śmierdzą?
How come the wife or the child with them doesn't smell? Because they're not happy with that wife.
Ponieważ oni nie są zadowoleni z tej żony, chcą stworzyć separację.
They want to create separation.
Gdy nie są zadowolone z faceta, one tworzą najbardziej nieprzyjemne i przykrywają je wszelkiego rodzaju zapachami, odorami dezodorantów.
They're not happy with the man. They create the most obnoxious smells, and they cover with all sorts of odors and the smells of deodorants.
Kiedy człowiek jest stabilny, nie tworzy smrodu.
When a person is stable, does not create.
Jeśli nauczę cię
If I teach you about psychology of the man and the way we react, you will see.
psychologii człowieka i sposobu, w jaki reagujemy, zobaczycie.
We create odors as a part of protection.
Tworzymy odór jako część ochrony. Nie jestem szczęśliwy.
I'm not happy. Doesn't matter whatever you give me.
Nie ma znaczenia, co mi dasz. W ten sposób tworzę tę barierę.
This is how I create that barrier. That's how I want to tell you, you don't satisfy me fully.
W ten sposób chcę ci powiedzieć, że nie satysfakcjonujesz mnie w pełni. Ludzie zmieniają pracę i ich odór się zmienia.
People change job and the order changes
Ponieważ nie byli szczęśliwi w tym miejscu.
because they were not happy in the place they were, or they go to a new job.
Lub idą do nowej pracy i nigdy nie śmierdziałem, a teraz ponieważ nie ma tego środowiska.
I didn't used to smell, but I now stink because the environment is not there. Many relationships break up because of the odor or something like that.
Wiele związków rozpada się ze względu na odór. Lub niektórzy ludzie są tolerancyjni, ale kiedy wchodzisz w nową sytuację, gdy psychologicznie tworzysz nowy wymiar, nie ma smrodu.
When you go into a new situation, when psychologically you create a new dimension,
I tak działamy, tak działa nasze ciało.
and this is what it is. This is how we work, how our body works.
Gdy nie śmierdzisz lub tracisz zapach, który był nieprzyjemny, oznacza to, że nie byłeś usatysfakcjonowany.
When you don't smell or you lose the odor which was obnoxious, it means you're satisfied.
W tym momencie, gdy do tego dojdziesz, oznacza to, że mam to wszystko.
At that point when you get to that point, I've got it, I want to do it, I want to be near to it, I want to absorb, I want to be with the people around me.
Chcę być. Chcę być blisko. Chcę być z ludźmi wokół mnie.
I change job, it's not just a job.
Zmieniam pracę. Nie chodzi tylko o pracę.
I said to this to many people who were obnoxious in this.
Powiedziałem to wielu ludziom, którzy są nieprzyjemni w zapachu.
I say, are you happy with what you're doing?
Zapytałem, czy jesteś szczęśliwy w tym, co robisz?
Blah, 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 blah. I said, change job.
Bla. Zmień pracę.
Your body says you're not happy.
Twoje ciało mówi, że nie jest.
Bringing a barrier for others to suffer because you're not happy.
Stwarzasz barierę dla cierpienia innych, ponieważ nie jesteś szczęśliwy. Widzimy to w związkach.
You see it in relationships. When you don't have an odor which puts other people away or you create, it means you're satisfied.
Gdy nie masz odoru, które odstrasza innych ludzi lub go tworzysz, oznacza to, że jesteś zadowolony, że otrzymałeś to, czego osiągnąłeś to, czego chciałeś.
You receive what you want. You achieve what you want. You work where you want to, you feel good in yourself.
Pracujesz tam, gdzie chcesz i czujesz się dobrze w duszy. I fizyczność mówi tobie.
And the physicality tells you. The way it creates cancer, it creates odor.
Sposób, w jaki tworzy raka, tworzy odór. I wielu ludzi nie rozumie tego.
And a lot of people don't understand.
Twoje ciało nieustannie wytwarza zapach.